Cześć, tu Kasia. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik o granicach. Czy warto stawiać granice, kiedy trzeba stawiać granice i o co tu w ogóle chodzi. Na Instalife'ach bardzo dużo pytań właśnie dotyczyło stawiania granic. Tego, że ktoś wchodzi, ciągle się wściubia, próbuje coś narzucić. Ogólnie mamy takie wrażenie takiego wewnętrznego dyskomfortu życiowego. Więc pierwsza zasada, która dotyczy stawiania granic, brzmi tak, że jeżeli chcesz mieć jakiekolwiek wartościowe życie, to ty musisz je rozgrywać, a nie być rozgrywanym. Bo jest bardzo dużo ludzi, którzy wykorzystają twój brak i mój brak przede wszystkim wizji dla życia, planów, pasji, ambicji czy też marzeń i momentalnie zatrudniają nas do realizacji swoich. Czyli to jest taka pierwsza naprawdę ważna zasada. Druga zasada, która dotyczy stawiania granic, to jest to, jakie ty masz osobiste upodobania. I gdy mamy taki krąg, najbliższy krąg ludzi, my możemy tym ludziom te rzeczy mówić, a nie tylko możemy, bo powinniśmy te rzeczy mówić. Dlaczego? Ja strasznie lubię taki przykład, który kiedyś usłyszałam chyba na jakimś szkoleniu, że człowiek, który nie stawia granic, jest jak dom bez drzwi i okien. Pewnie widzieliście gdzieś w okolicy, gdzieś tam taki dom. I to jest ciekawe, że takie domy nie przyciągają miłych, porządnych ludzi, którzy zaczynają te domy remontować, coś z nimi robić, tylko kogo przyciągają? Przyciągają raczej tych takich bezdomnych, którzy generalnie te domy tylko zaśmiecają, zabrudzają, robią tam te wszystkie rzeczy, których nikt normalny by u siebie w domu nie zrobił, na przykład gdzieś tam załatwiają się w kącie i tak dalej, nie? Człowiek, który tak właśnie podchodzi, nie ma jasno ustawionych granic, jest bardzo często porównywany właśnie do takiego domu, gdzie każdy może wejść, coś tam zrobić, coś tam zabrać, coś naprawdę brzydkiego, nieładnego wykorzystać i natychmiast wyjść, ponieważ nie ma żadnych barier. Oczywiście dodam, że są tacy ludzie, którzy zostali zranieni, bo generalnie każdy z nas jest czymś obarczony, prawda? Że w tych oknach i drzwiach wystawiają armaty, wystawiają karabiny maszynowe. I ktokolwiek chce się zbliżyć do takiego domu, po prostu jest pod ostrzałem. Wszystkiego się boją, wszystkiego się lękają, wszystko jest takie, każdy jest zły, każdy jest toksyczny. Ciągle żyją w niegasnącym lęku o swoje życie, ponieważ właśnie tego lęku zostali nauczeni, bo nie zostali nauczeni zaufania. Tymczasem nie musisz wystawiać armat, karabinów maszynowych i sprowadzać czołgów do domu. Wystarczy wstawić okna i drzwi. I to jest dokładnie to. I potem, na przykład jak masz dom, to stawiasz płot, zamykasz furtkę i nawet umieszczasz kamerę z podglądem, żeby zobaczyć, że gdy ktoś dzwoni, czy to jest ta pożądana osoba, która wnosi ze sobą swoje wartości, swoje przekonania i swój sposób komunikacji. Do swojego domu nie wpuszczasz wszystkich obcych ludzi, prawda? Wpuszczasz z obcych ludzi, wpuszczasz znajomego listonosza, wpuszczasz człowieka, który bada jakieś tam czytniki wody i tak dalej, i tak dalej. Ale to są jedyni obcy ludzie, których po prostu tak my wpuszczamy a vista, nie? Czyli bardzo ważne jest to, żeby postawić sobie granice, które dotyczą poszczególnych kręgów ludzi. Czyli tak, mamy obcych ludzi i tutaj de facto granicą są pewne normy kulturowe, które, dodam, w różnych kulturach są różne. Bo na przykład w naszej kulturze chroni się kobiety i dzieci, a na przykład w niektórych kulturach i w niektórych religiach nie robi się tego. Można na przykład bez problemu zabić dziewczynkę po porodzie w Indiach czy w krajach arabskich, bo po prostu rodzice nie chcą mieć kolejnej dziewczynki. W naszym kręgu kulturowym, kręgu chrześcijańskim, mamy inne wartości dotyczące życia społecznego w szerszym tego słowa znaczeniu, niż tego można oczekiwać w innych krajach. Na przykład rola kobiety jest diametralnie inna w krajach arabskich, w Indiach, czy też w krajach europejskich. My cieszymy się tutaj ze względu na wartości chrześcijańskie zupełnie inną rolą. No i teraz mamy te wartości kulturowe, tutaj są pewne granice. Potem mamy znajomych i przyjaciół, prawda? Ludzi, których znamy, z którymi jesteśmy. I to jest taki drugi krąg, gdzie też musimy postawić pewne granice, jak chcemy na przykład, że nie chcemy, żeby nasi przyjaciele wtrącali się do naszych spraw finansowych, że nie życzymy sobie tego, żeby wtrącali się do mojego małżeństwa, jeśli nie są o to pytani, tak? Że nie chcemy też, aby komentowali na przykład to, jak my wychowujemy dzieci, bez uprzedniego pytania. Na przykład osobiście nie cierpię takich sytuacji, kiedy ktoś chce zmusić mnie do tego, żebym ja się tłumaczyła, że na przykład ja nie chciałam moim dzieciom dawać dużo słodyczy i było to bardzo u nas ściśle określone, ponieważ generalnie cukier jest po prostu szkodliwy. I były osoby, nawet z mojej rodziny, które po prostu przychodziły i chciały dzieci karmić po prostu cukrem, bo przecież dzieci lubią, nie? Taka sobie niefrasobliwość. Więc wtedy ja musiałam wytłumaczyć, posłuchaj, ja sobie nie życzę tego i proszę, żebyś tego nie robiła. Jeżeli ta osoba się mnie nie słuchała, to po prostu ja wygaszałam kontakt tak bardzo, jak się dało, ponieważ uważałam, że ta osoba nie szanuje moich zasad. Te zasady dotyczyły też innych rzeczy, ale nauczyłam się tego w życiu, że czasami nie ciągle nawalać, to nie, to nie, ja tego nie chcę, ja tego nie chcę, bo to są te karabiny w oknach, nie? Ale jasne komunikowanie zasad jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne. Dlatego też ja właśnie tak robiłam, czyli mówiłam, posłuchaj, ja Cię bardzo proszę, żebyś tak nie robiła. Ja Cię bardzo proszę, żebyś mojego dziecka nie karmiła w ten sposób. Ja Cię bardzo proszę, żebyś szanowała moją prywatność, nie? Ja nie za bardzo chcę, rozmawiać na pewne tematy. Oczywiście dodam, że mówisz, nie mówisz, komunikujesz, czyli czasami wystarczy po prostu, gdy ktoś zaczyna Cię pytać o różne rzeczy, powiedzieć, zmienić temat. Nie? I ludzie bardzo często, inteligentni ludzie dodam, domyślają się, że Ty po prostu na pewne tematy nie masz ochoty rozmawiać. I to jest absolutnie normalne, bo dodam, że my nie musimy swojego życia wykładać przed każdą osobą i tłumaczyć, nie? No ja tam tutaj na przykład u nas w domu to jest tak, że mój mąż zarządza finansami. Wiesz, bo to jest tak i tak i tak i tak i tak i ty i zaczynasz tłumaczyć i już jesteś winny. Ja bardzo chętnie pewne rzeczy wyjaśnię, jak ktoś mnie zapyta, nie? Jak pewne rzeczy działają, jak ja lubię, żeby działały. Bo to są takie pytania, które rodzą się z komunikacji. Następny krąg ludzi, czyli mamy tak, jeszcze raz, mamy tych obcych ludzi, mamy tam powiedzmy znajomych i przyjaciół, a najbliższy krąg, który zdecydowanie jest najmniej osób, zazwyczaj należy do naszej rodziny, czyli do naszego partnera, do męża, do rodziców. I tutaj też trzeba jasno komunikować różne rzeczy, ponieważ istnieje taka zasada budowania granic, która mówi tak: generalnie ludzie się nie domyślają, a mogą się domyślić i mogą się domyślić źle. Jest takie coś jak tak zwany test kamery, czyli obserwujesz kogoś i myślisz, co ta osoba właśnie teraz czuje, co ona myśli. I generalnie w takim teście kamery ty masz tendencję tego, żeby na kogoś wkładać swoje uczucia. Czyli jeżeli czujesz się zakłopotana, ta osoba na pewno się czuje zakłopotana, nie? A ta osoba na przykład jest wściekła i zła. Ja na przykład czasami mam coś takiego, że jak się źle czułam, na przykład przez długi czas byłam chora i niewyspana, albo moje dziecko było chore, to ja miałam taką minę, jakbym była zła. I musiałam wielokrotnie wyjaśnić mojemu mężowi to, że ja nie jestem zła, ja po prostu jestem zmęczona. I wtedy dostaję takiego spiętego grymasu twarzy, który powoduje, że ludzie czasami odbierają mnie, że ja jestem zła. I to pokazało, wyjaśniło sytuację, tak? Natomiast my mamy tendencję do nadinterpretacji, dlatego warto jest czasami w takich sytuacjach, które się rodzą, po prostu na bieżąco mówić, nie? To słuchaj, ja na przykład moją granicą w związku z tobą, jako bliską osobą jest to, że ja na przykład bardzo nie lubię, jak ktoś na mnie krzyczy i podnosi głos i burczy na mnie, nie? Bardzo wielu kobietom to nie przeszkadza, że ich mężowie na przykład odbierają telefon, co chcesz? A jak chcesz? A dlaczego chcesz? I ja słyszę to wokół, ciągle. Natomiast ja, może dlatego, że moim językiem miłości są miłe słowa, strasznie nie lubię, jak ktoś na mnie burczy i jak na mnie podnosi głos. Oczywiście dodam, w życiu codziennym, bo jak jest kłótnia, no to się kłócę, to wiadomo. Ale w życiu codziennym mój pokój serca jest naruszony przez takie rzeczy. Dlatego też Komunikowanie swoich pewnych granic, pewne rzeczy, które są dla nas jakby nieprzekraczalne, jest bardzo ważne właśnie w bliskich relacjach. Czyli gdy mamy tych bliskich ludzi i oni na nas zaczynają krzyczeć, no to jest to tyle problem, że po prostu w bliskich relacjach zasadniczo dobrze było mieć otwarte serce, nie? Jeżeli ktoś po prostu w to serce może łatwiej jakby wejść, łatwiej je zranić, no to żeby budować tą relację, trzeba jaśniej komunikować, jakie są nasze granice. Dlatego też w stawianiu granic jest bardzo ważna też znajomość siebie, nie? To widać. Więc tutaj mamy więcej takiego czegoś lubię, nie lubię, chcę, nie chcę, bo o co nam chodzi? Relacje te bliskie, w tym na kręgu największej dostępności, w której jest zaledwie parę osób i tam nie musi być tłumu, mają prowadzić do tego, że my się cieszymy, że my jesteśmy doładowani emocjonalnie, że mamy spokój i atmosferę takiego bezpieczeństwa, nie? O to chodzi w relacjach. Mądra księga mówi, że miłuj bliźniego swego jak siebie samego, tak? Czyli gdy my jesteśmy takimi czytelnymi ludźmi, gdy jasno komunikujemy różne rzeczy, niekoniecznie o nich mówiąc, bo mówisz, nie mówisz, komunikujesz. My to komunikujemy naszym zachowaniem, my to komunikujemy naszym wyglądem, komunikujemy to decyzjami, które podejmiemy. I to jest ciekawe, że ludzie wtedy jakby mogą podejmować próby oczywiście przekroczenia naszych granic, ale bardzo szybko się od tego odbijają. I ma to duży związek też z naszymi priorytetami, nie? Czyli gdy ja jestem osobą, która jest spokojna i taka ogarnięta i pewna siebie, mam pewne priorytety w życiu, wiem, do czego dążę, prawda? Wiem, ku czemu kumuluję swoje siły, wiem, ku czemu zmierzają moje decyzje, moje poświęcenie, moje serce, to wtedy też pewne rzeczy też łatwiej się od nas odbijają, bo jest nam łatwiej określić, kto nie przynależy do naszego życia, prawda? Gdy my nie zdążamy donikąd, to nie mamy żadnych podstaw, żeby wybrać ludzi wokół nas, prawda? Oprócz naszych oczywiście przekonań wewnętrznych. Ale tu warto dodać, że naprawdę, gdy my mamy swoje priorytety, gdy dążymy do różnych rzeczy, to wtedy w ogóle nie przychodzi nam na przykład coś takiego, żeby zarabiać na czyjąś miłość, nie? Zarabianie na czyjąś miłość to jest najgłupsza rzecz, jaką możemy zrobić, ponieważ nigdy nie zarobisz na czyją miłość. To jest ciekawa myśl. Gdy my wiemy, że po prostu kim jesteśmy, dlaczego tacy jesteśmy, to wtedy stawianie granic przychodzi nam łatwo. Dlatego bitwa, jeśli chodzi o stawianie granic, tak naprawdę najbardziej toczy się w naszym sercu. Ile jesteśmy w stanie dać, żeby ta osoba była w naszym życiu na przykład, nie?
Ile upokorzeń, ile różnych rzeczy jesteśmy w stanie znieść, tylko po to, żeby pewne rzeczy wokół nas istniały. Czy my jesteśmy w stanie dokonać pewnego wyboru? I teraz jest wiele takich drobnych rzeczy, które mogą to zakłócić. Oczywiście są duże takie też rzeczy, nie? Ja na przykład kiedyś byłam na takim spotkaniu z taką kobietą, która opowiadała właśnie o tym, co ona radzi kobietom przed ślubem, nie? I ona była murzynką, więc ona pracowała z kobietami, które były przyzwyczajone do przemocy, przyzwyczajone do takich dziwnych, różnych związków i tak dalej. I ona zawsze mówiła tak, że przed ślubem musisz mu powiedzieć trzy rzeczy, których nie będziesz nigdy akceptowała. Czyli tego, że cię będzie zdradzał, tego, że cię będzie bił i tego, że cię będzie oszukiwał w finansach. Nie? Te trzy rzeczy. I mówi, jeżeli facet nie chce tego przyjąć i nie ma oznak tego, że on to przyjmie przed ślubem, mówi, w ogóle za takiego faceta nie wychodź, ponieważ będziesz miała z nim problemy, jeżeli ten człowiek nie jest w stanie tych trzech prostych rzeczy zaakceptować przed ślubem. No, taka rada wypracowana przez lata, wypracowana wobec dużego doświadczenia. Dlatego też stawianie granic i mówienie, tutaj jest moja przestrzeń, tu jest moja intymność, tutaj nie wpuszczam i nie chcę wpuścić nikogo oprócz tych osób, które uważam za zaufane, bo wiecie, zaufanie jest tutaj rzeczą kluczową. Zaufanie jest tutaj rzeczą kluczową. Dlatego to jest strasznie istotne dla naszego takiego zdrowia emocjonalnego, psychicznego, dla naszej możliwości regenerowania się. Absolutnie nie może tak być, że każdy może przyjść, wyciągnąć z naszego życia co chce i robi sobie dokładnie co chce. Oczywiście, gdy jesteśmy wychowani w ten sposób, że nie ma prostych takich zasad szacunku w domu, nie? Że my się na przykład pokłócimy, ale my się przepraszamy. Nie, my sobie na przykład wypominamy wszystko na wieki, nie? Stosujemy ciche dni, jesteśmy manipulowani. Czyli naszą normą nie jest prosta, normalna komunikacja, ale te wszystkie szaleństwa, my nosimy te normy ze sobą. To trzeba zawsze pamiętać. I dlatego też czasami ustawienie granic, naszych granic, wymaga pewnego czasu, pewnego doświadczenia, też takiej weryfikacji, o co mi naprawdę chodzi, jakie ja mam z kolei mechanizmy. Ale tą drogę należy po prostu podjąć. I trzeba mieć świadomość tego, że wyznaczanie granic jest ważne dla naszego zdrowia. To tyle. Jeżeli macie jakieś komentarze, zapraszam Was. Łapka w górę. Cześć!